Dobry wieczór, kochani. Dzisiaj znowu pogaduchy do poduchy. Dawno nie było. Staram się jakoś się nagrywać. Wiem, że one są bardzo rzadkie. Ale tak jak wcześniej obiecywałam i mam nadzieję, że teraz dotrzymam słowa, będą po prostu codziennie albo chociaż 2 razy w tygodniu. Witam wszystkie moje kochane aniołeczki, moje kruszyneczki, moje biedne, maleńkie duszyczki zbłąkane. Kochani, zawsze tam rozmawialiśmy o magii, zawsze opowiadaliśmy o rytuałach, o ich efektywności, o skutkach ubocznych. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, że może ta miłość jest potrzebna w życiu i ten powrót partnera naszego jest potrzebny, bardzo silnie potrzebny, bo kochamy, bo pragniemy, bo tęsknimy, bo serce krwawi. Ale musimy także dbać o siebie przede wszystkim. I to Wy, aniołki kochane, to Wy jesteście na pierwszym miejscu. Jeżeli Wy będziecie poharatani, jeżeli Wy będziecie pokrzywdzeni niesamowicie życiem, ciężko Wam będzie odzyskać partnera. Tak prosto mówiąc, musi być stan wasz psychiczny, musi być czysty. Czysty i spokojny. Musicie wywalić z siebie nienawiść do teściowej, wywalić z siebie nienawiść do larw. Po prostu ja wiem, że to tak się mówi, weź i wyrzuć to z siebie. Jak baba zrobiła krzywdę, jak odebrała nam faceta, jak teściowa nas nienawidzi i mąci, czy tam przyszła teściowa i mąci w naszym życiu. Ale my musimy się skupić tylko i wyłącznie na partnerze i na jego powrocie. Nie skupiamy się na osobach toksycznych, nie skupiamy się na osobach trzecich, które niszczą nam życie. My się skupiamy tylko i wyłącznie na powrocie partnera. Bo jeżeli my go odzyskamy, to ci ludzie toksyczni nie będą w żaden sposób dla nas przeszkodą. W żaden sposób nie będą nam wadzić w życiu, tak? Bo partner sam wybierze nas, tak? Czy was, z wami będzie chciał być i nikt tu nie może przeszkodzić. I szkoda jest waszej energii na teściowe, siostry, na wujków, na cioć. Ja wiem, że oni są. I jak się robi rytuał, to jest tylko sprawa rytualisty, żeby ich odsunąć od was. A wy nie możecie zawracać sobie głowy, zaprzątać głowy osobami trzecimi toksycznymi, bo wasza energia jest potrzebna tylko i wyłącznie do tego, aby partner do was wrócił i kochał na zabój. Tak? Więc nie wolno wam nawet grama energii tracić na osoby toksyczne, ponieważ tak jak mówiłam, prawda, że marnujecie swoją energię na to, co zrobiła teściowa, co powiedziała teściowa, a jak to było, a siostra to to, a wujek to tamto. Nie ma. Wy się skupiacie tylko i wyłącznie na powrocie Partnera. <clears throat> Że wspominacie, jak było, że pragnie serduszko, że tęskni to serduszko, uspokajacie to serduszko, bo wiecie i jesteście pewni, że partner wróci, że będzie. I to jest wszystko. Wasza postawa taka energetyczna, ona jest najbardziej nam potrzebna. Najbardziej. Ja jako rytualista jestem pikuś w porównaniu do tego, że wy jesteście potrzebni ze swoją energią pozytywną. Co jeszcze chciałam powiedzieć? A dużo osób się skarży, że pani Beato, pani nie odpisuje, bo pani mnie lekceważy, bo pani mnie lekceważy. Nie lekceważę nikogo. Przysięgam z ręką na sercu. Po prostu, jeżeli wałkujemy temat jeden cały, że mamy się nastawić pozytywnie, że mamy wygrać, to co ja mam mówić? Kurczę, ja nie chcę kłamać i nie chcę kręcić, tak? Jeżeli nie mam nic mądrego do powiedzenia, to po prostu nie mówię. I tak jak mówię, jeżeli codziennie rozmawiam z jedną osobą i mówię, że będzie dobrze, że pozytywne nastawienie, wywalenie siebie w tych negatywów i idziemy do przodu i codziennie muszę mówić to samo, bo co tego, że rozmawiałam przed tobą 45 minut <clears throat> z duszyczką, jak duszyczka znowu codziennie to samo, no to by mi czasu naprawdę nie starczyło. Więc tak jak mówię, będę nagrywała te filmy, bo mam nadzieję, że chociaż w tych filmach, jak nie jestem w stanie ze wszystkimi porozmawiać, to że w tych filmach jestem w stanie Was jakoś podnieść i jakoś Was dźwignąć. Więc tak jak mówię, przede wszystkim pierwsza zasada jest taka, że nie myślimy o osobach trzecich. Osoby trzecie są moim zmartwieniem, zmartwieniem wszechświata, a wasze zmartwienie jest tylko, kochani, skupiacie się na partnerze. Wywalajcie z siebie te nienawiści, te złości, tak jak mówiłam, do teściowych, do sióstr, wywalajcie, tego nie powinno was być, bo przekazujecie sprawę swoją miłosną rytualiście i to jest jego obowiązkiem pozbyć się tych osób, odsunąć te osoby toksyczne od was, żeby nam nie wchodziły w drogę. A wy, tak jak mówię, tylko typowa koncentracja na partnerze, na powrocie partnera. Wy musicie być spokojni. Wy musicie myśleć pozytywnie. Ja to cały czas mówię o tym, ale ja wiem, że to jest droga do sukcesu, wszelkiego sukcesu, nawet na każdej sferze, czy finansowej, czy zdrowotnej, czy miłosnej, musi być pozytywne myślenie.
Dlatego, że jak myślimy negatywnie, tak jak mówiłam wielokrotnie na filmikach, to ściągamy ze wszechświatu takie najgorsze takie bagno. Po co to brać? Po co skorzystać z tego? Nie, nie, my chcemy mieć fajne, wesołe życie, a nie z bałaganem. Wszechświat każde nasze słowa wyłapuje jako życzenia. Wszechświat nie odróżnia, znaczy nie odróżnia, Wszechświat nie waży, czy to jest prośba, czy to jest tak rzucone słowo na wiatr. Każde słowo jest życzeniem. Każda myśl jest życzeniem, więc tak trzeba troszeczkę pracować również nad sobą, kochani. Ja też bardzo mocno pracuję nad sobą, staram się dbać o tą swoją wewnętrzną świątynię, żeby ona w jakiś sposób była czysta i spokojna, bo bym nie była w stanie do nikogo wyciągnąć ręki, komuś pomóc, jakbym sama była tam w środku zasyfiona i zabrudzona, chociaż czasem się zdarza i nawet nie podchodzę w takich momentach ani do rozmowy, ani do wykonywania rytuałów, dopóki sama ze sobą nie zrobię porządku. <clears throat> Przepraszam, nie możemy pomagać komuś innemu, jeżeli w swoim życiu mamy nieposprzątane, niepoukładane, bo nasze wtedy rytualiste emocje przechodzą gdzieś tam, prawda, w tej energii jest przemycane podczas rytuałów. Wy już wiecie o rytuałach wszystko tak naprawdę. Jesteście i oczytani i no po prostu, jeżeli ktoś sięga po magię, jakąkolwiek magię, żeby pomóc sobie w życiu, to na pewno dużo na ten temat wie. Ja na przykład dzisiaj w ogóle chciałam tak zupełnie inaczej troszeczkę, właśnie o tym waszym wnętrzu, bo rozmawiam, tak jak mówię, z wieloma moimi duszyczkami i jest problem z powrotem partnera, ale bo partner jest toksycznym człowiekiem, ale zakochaliśmy się w toksycznym człowieku i chcemy tego człowieka mieć przy sobie, ale my musimy, ja mówię, dbać o siebie, bo siebie zaniedbujecie, o siebie nie dbacie, tylko jak już się skupiacie na tym partnerze i na tym powrocie, to was nie ma. A, <clears throat> przepraszam, a wy musicie być, bo to wy jesteście mistrzami ceremonii i to wasza energia jest potrzebna. Ja bym chciała, kochani, wam dzisiaj powiedzieć, bo dużo osób się mnie pyta o medytację, że chcę medytować, głęboko medytować, ale ta medytacja nie wychodzi, bo jestem zmęczona po całym dniu, bo nie umiem się skupić, bo nie mogę się skupić. Nigdy nie będziemy dobrze medytować, póki najpierw musimy manifestować, ćwiczyć manifestację. Jeżeli manifestacja nam już będzie dobrze wychodziła, to wtedy możemy zacząć medytować.
godzinami i uda nam się, prawda, w tą sferę medytacji wskoczyć. Ale zanim nie nauczymy się dobrze medytować, musimy manifestować. Przy manifestacji też potrzebujemy pracy nad oddechem, <clears throat> tak jak przy medytacji. To jest bardzo potrzebne. Więc zanim nie przystąpimy do medytacji, trenujmy manifestację i z manifestacją ćwiczmy oddech. Oddech, który będzie oczyszczał nas od środka, który będzie dodawał tej pozytywnej energii, który będzie poprawi nam tok myślenia. Nie możemy, i moja propozycja jest taka, nie manifestujmy tylko o powrót partnera, nie manifestujmy o to, że partner wrócił, jesteśmy razem, jest pięknie, cudownie, toksyczni ludzie odeszli. Manifestujmy o wszystko. Bo tak naprawdę nasze życie nie jest oparte tylko na sferze miłosnej, jest i na zdrowiu, rodzinie, finansach, prawda? Starajmy się manifestować każdą strefę swojego życia. I jeżeli już nauczymy się dobrze manifestować i to manifestowanie naprawdę nam będzie wychodziło, wtedy możemy się zaczynać brać powoli za głęboką medytację. Ale <clears throat> to mówię, to jest wszystko tak naprawdę dużo pracy, ciężkiej pracy i lata. Czasu potrzeba do tego bardzo, bardzo dużo, więc tak jakby, bo nieraz właśnie, bo Pani Beatko, bo ja bym chciała medytować, ale medytacja nie wychodzi, bo się rozpraszam, bo to jest już taki wyższy poziom jakby i dlatego zaczynamy od krótkich manifestacji 20-minutowych, tak? Przede wszystkim 20-15-minutowe manifestacje i wtedy, prawda, tam po pół roku takiego codziennego manifestowania możemy spróbować wpaść właśnie w tą strefę medytacji. <clears throat> Pamiętajcie, kochani, że przy każdej manifestacji, czy jeżeli już jesteście na tym poziomie medytacyjnym, pamiętajcie o oddechu, który on musi uczestniczyć podczas manifestowania czy medytacji, ponieważ on nas uspokaja, on nas wycisza, on nas oczyszcza, on nam daje ten oddech właśnie przede wszystkim logiczne, mądre, spokojne myślenie. I wtedy zobaczycie, jakie będą rezultaty nawet rytuałów. One będą szybciej kończyć się z sukcesem, bo wy, kochani, będziecie spokojni, bo wy będziecie wyciszeni, bo zacznie was cieszyć życie. Bo tak, ja wiem, że bez tych partnerów to życie jest do bani, nic się nie chce, dołki, depresje, Tak jak ja wielokrotnie mówiłam, wy jesteście kreatorami swojej przyszłości. Nie nikt inny, tylko jak wy sami. I jak wy swoją przyszłość wykreujecie, nawet właśnie podczas manifestacji, to to będzie. Tylko tak jak mówię, to nie można tego traktować, że już dzisiaj manifestowałam 20 minut, że jestem bogata, piękna, śliczna i jestem z moim partnerem, prawda, i mieszkam w ogóle w Dubaju, gdzieś tam, prawda, w pięknym domu i już za tydzień lecę do Dubaju z moim partnerem. Nie. To na wszystko potrzeba po prostu ciężkiej pracy. I to manifestowanie też musi być codzienne, konsekwentne i to będzie, i to wszystko wyjdzie. Ułoży się. Tylko musimy dbać o siebie. Jeżeli mówię, to też trzeba mieć do tego i czas, i chęci, i siłę, i nie spieszyć się nigdzie, a wiem, że jesteście duszyczki moje zajęte po kokardy i na nic nie ma czasu, ale tak jak mówię, zanim nie bierzcie się od razu za medytację, najpierw pracujcie z manifestacją, krótką manifestacją 15, 20, maks do 20 minut, ale konsekwentnie i codziennie. No i tak jak mówiłam, oddechu, tak? Oddech jest bardzo istotny, bardzo ważny, więc chyba to jest takie najbardziej istotne. Jeżeli wy sami będziecie spokojni, wyciszeni, cierpliwi, ten partner wróci, bo nie ma możliwości, żeby partner nie wrócił. Jeżeli żyje, oddycha, chodzi po tej ziemi, to wróci. Tylko musimy po prostu pracować z nim, tak? Również pracować z jego energią, również pracować z jego świadomością, gdzieś go tam mocno energetycznie cisnąć, naciskać, żeby chłopu czy tam kobiecie rozjaśniło się w główce i żeby zaczął racjonalnie myśleć. Ja będę starała się wprowadzić takie 20-minutowe manifestacje, czy 15-minutowe, takie delikatne, małe wprowadzenie do manifestacji, że na przykład będziemy tak, prawda, że usiądziecie sobie spokojnie, nawet możemy dzisiaj to zrobić, bo tak jest film do odsłuchania, do cofnięcia, więc sobie możecie spokojnie, kochani, wygodnie usiąść. Ja bym właśnie chciała właśnie tak pokazać mniej więcej, o co chodzi z tą manifestacją. Może to nie będzie taka profeska idealna, ale na pewno Wam pomoże. To siadacie tak jak sobie, tak jak wiecie, tak jak do medytacji. Siadacie, nie medytujcie na leżąco. Dlatego, że oczka się będą zamykały i wszystkie buźki pójdą spać i medytacja gdzieś tam zostanie, prawda, w tyle. Po prostu siadajcie sobie albo w pozycji lotosa, albo skrzyżowani, nogami na podłodze, albo nogi wyprostowane, ale siedźcie. Nie siedźcie na miękkich podusiach, puszystych, cieplutkich kocykach, po prostu na podłogach, na matach siadać tyłkiem, żeby nie przysnąć. I oczywiście ta pozycja musi być wyprostowana, tak, czyli ten <clears throat> kwiat lotosu, bądź rozgrzewane ręce oparte o kolana, plecy wyprostowane jak struna. I cały kręgosłup musi być prosty. I to jest taka fajna pozycja i starać się właśnie przy manifestacji również pamiętać o tej prostej pozycji. <coughs> Przepraszam, chyba jestem przeziębiona, więc z tą manifestacją dzisiaj nic nie wyjdzie zapewne, ale spróbuję Wam troszeczkę to naświetlić. Musicie, dobra, to jeżeli już przyjmujemy tą pozycję, siedzimy na twardych podłogach, mamy zamknięte oczka. Jeżeli ja podczas manifestacji będę mówiła, spójrzcie na swoje oczy, spójrzcie na swoje nogi, to nie otwieracie oczu i nie patrzycie na swoje stopy, tylko po prostu oczami wyobraźni musicie te swoje stopy widzieć. Nie możecie, prawda, otwierać oczu, już patrzeć, gdzie te stopy są, tylko siedzicie jak struna wyprostowana i tylko działa wyobraźnia i słuch i nic więcej. No więc dobra, więc siadamy i tak dwa, trzy nawet takie głębokie wdechy nosem, wciągamy powietrze i o, aż mi telefon spadł, tak dmuchnęłam. I mocno wydmuchujecie powietrze. Wydech. Ok. I teraz tak, zanurzacie się, kochani moi, w waszą taką listę marzeń i tęsknoty, za czym marzycie, za czym tęsknicie. Niełatwo jest się dzielić waszymi marzeniami i tęsknotami, bo są albo za ambitne, albo niewygodne dla innych osób, albo po prostu zbyt osobiste. Pamiętajcie o oddechu. Wciągamy powietrze i ustami wypuszczamy. Ok, i cały czas ja mówię, a wy cały czas pracujecie nad oddechem i trzymacie się tej wyprostowanej pozycji. Dlatego nie mówicie, kochani, o swoich problemach i o swoich marzeniach, trzymacie je dla siebie i z nimi tak się borykacie. A my musimy te marzenia urzeczywistnić i osiągnąć ostateczny dobrobyt naszych marzeń i naszych celów. Wszystko, co my stworzyliśmy, kochani moi, jest tylko właśnie manifestacją swoich wewnętrznych marzeń i swoich wewnętrznych pragnień. Dlatego najważniejszą częścią naszego życia jest tworzenie manifestacji i wprowadzanie jej do naszego życia.
Tego, na czym nam zależy, o każdym marzeniu, o każdej potrzebie manifestujemy, a manifestacja. I pamiętajmy, kochani, cały czas, kochani, o oddechu. Wdech, wydech. Zróbcie głęboki, mocny wdech. Nie wypuszczajcie go. Wciągamy, mocno wciągamy. Nie wypuszczamy ustami teraz. I w wyobraźni skupmy się na swoich stopach. Widzimy swoje piękne, śliczne, zadbane stopy. I wypuszczamy. Mocno, aż do żołądka powietrze, żeby aż tam głęboko <clears throat> to powietrze doszło. I teraz spokojny, delikatny wdech i delikatny wydech. I znowu wdech, aż się mi w głowie kręci. I wydech. I oddychamy i oczami swojej wyobraźni wyobrażamy sobie, jak jesteśmy szczęśliwi, jak bardzo mamy koło siebie swojego partnera, jak tworzymy cudowne życie. I wdech, wydech i relaks. Wdech i wydech, relaks. Czujemy, jak nasze mięśnie, kochani, są miękkie, wiotkie, nie sprawiają nam problemu, nie ma żadnego bólu. I jeszcze raz wdech i wydech i relaks. Wdech, wydech i relaks. Rozluźnijmy biodra, kochani, i uda. Są luźne, niespięte, odpoczywają po całodziennym dniu. Mamy rozluźnione, mięciutkie bioderka, łódeczki, uda i wdech, wydech, relaks. Wdech, wydech i relaks. Rozluźniamy klatkę piersiową. Czujemy, że jest klatka piersiowa miękka, nie sprawia nam problemu, nic nas nie ciśnie, nic nas nie boli. Czujemy się błogo, spokojnie, euforycznie. Nasza klatka jest rozluźniona. Teraz rozluźnimy ramiona i nasze plecki, które są tak wyprostowane jak struna, ale nie sprawiają nam problemu. Są rozluźnione, mięśnie nie są spięte. I wdech. I wydech.
I wdech. I wydech. I relaks. Czujemy, jak nasze ciało jest leciutkie i giętkie. Teraz rozluźnimy, kochani, ręce. Czujemy, że nic nas nie blokuje w rączkach, że są tak samo luźne od każdego spięcia, od żadnych emocji nie ma. W rączkach jest wszystko luźne i fajne. I wdech. I wydech. Jeszcze raz wdech, wdech. I wydech. Relaks. Nasze ciało jest zrelaksowane, miękkie, swobodne. Żaden mięsień nie jest zbity. Teraz zaciśnijmy mocno pięści w rączkach. Trzymamy pięści mocno zaciśnięte. Mocno ściskamy i oddychamy. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Trzymamy cały czas zaciśnięte pięści i oddychamy. W tych pięściach trzymamy nasze szczęście. Trzymajmy te pięści tak mocno, jak bardzo nie chcemy naszego szczęścia wypuścić. Szczęścia, nad którym właśnie teraz manifestujemy. Trzymamy mocno. Trzymamy mocno nasze szczęście w pięściach i oddychamy. I jeszcze raz głęboki wdech, wydech. I wydech. I relaks. Rozluźnijmy, trzymając zaciśnięte pięści. Rozluźniajmy mięśnie twarzy. Niech buzia będzie wiotka, niech sobie te usta opadną jak chcą, oczy, powieki, niech to wszystko gdzieś tam, tam gdzie jest ich miejsce, niech będzie. I oddychamy, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, i relaks. Otwórzmy rączki, popuszczajmy pięści, powolutku, pomalutku. Rączki są otworzone. Szczęście na pewno, kochani, zostało z nami, bo pięknie manifestujemy i pięknie widzimy swoją przyszłość. Teraz odchylamy głowę do tyłu, do tyłu, jakbyśmy głęboko, daleko, wysoko patrzyły w wszechświat. Patrzymy, zamykamy oczka, cały czas mamy oczka zamknięte. I oddychamy głęboko, głowa odchylona do tyłu i I relaks. Skupmy się teraz na wolnym, spokojnym oddychaniu, takim żółwiowym tempie, ślimaczym tempie. <clears throat> Skupiajmy się na tym wolnym oddechu. Wciągamy, puszczamy, powolutku puszczamy. I wciągamy powolutku i wypuszczamy. I oddychajmy tak wolniutko, wciągajmy powietrze wolniutko i wolniutko wypuszczajmy. I dalej skupmy się na swoich stopach, pięknych stopach, zadbanych stopach, które noszą nas godzinami, a to je mordujemy na spacery, a to w pracy muszą tuptać te nożynki, niech one też odpoczną. Dajmy również im relaks i dajmy również im tą pozytywną energię, żeby miały siłę tuptać. I wciągamy powietrze, wolniutko wciągamy, wciągamy, wciągamy i wolniutko wypuszczamy. Każda część wasza ciała jest spokojna, rozluźniona, miękka. Wy oddychacie, ja mówię, a wy dalej oddychacie, a ja dalej mówię. Wasze ciało jest, tak jak mówiłam, miękkie, jedwabne, mięśnie odpoczęły w końcu po całym tym stresie, po całej tej nerwówce. Każdą komórkę waszego ciała wypełnia miłość i zdrowie i siła walki do tego, czego pragniemy. Oddychamy. Wdech i wydech. Czujemy się, kochani, zdrowo i szczęśliwie, lekko, a przede wszystkim dałyśmy dzisiaj upust naszym mięśniom, które pod wpływem naszych mocnych, silnych emocji są spięte i nie możemy funkcjonować. I wdech, i dwa ostatnie wdechy. Takie mocno, głębokie wciągajcie ten cały stres i mocno wyrzucicie z siebie wszystko. I jeszcze raz mocno wciągamy, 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 wciągamy i mocno wypuszczamy. Mocno, takim właśnie odgłosem, takim, że to ma wszystko z was spłynąć, wypłynąć cała ta <clears throat> niedobra energia. Mam nadzieję, kochani, że podobało się i mam nadzieję, że będziecie sobie manifestować. Ja tu gadam, tak? Więc to gadanie was może rozpraszać. Jeżeli sami to będziecie robić, <clears throat> to tam w główce będzie wasza manifestacja. Czy następnym razem, jak to się sprawdzi, będziecie chcieli coś takiego robić ze mną, codziennie, czy co drugi dzień. To wszystko zależy od Was. Tak naprawdę to wtedy będziemy manifestować, wy będziecie wiedzieli, że jak oddychać, ja Wam będę mówić, Wy będziecie skupiać się na swojej manifestacji w głowie i nic Was dookoła nie obchodzi, nic Was dookoła nie interesuje. Jesteście tylko Wy i Wasze szczęście. I nic poza tym. Kochani, nie zawracam głowy. Mam nadzieję, że chociaż w 1% poczuliście się troszeczkę lepiej, że tak jak mówię, daliście upust swoim mięśniom spiętym po całym dniu i walczymy. Walczymy o wasze szczęście, każdym sposobem będziemy walczyć. I rytualnie, i manifestacyjnie, i medytacyjnie. Będziemy robić wszystko, żeby moje duszyczki były szczęśliwe. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Dobranoc.